To jest coś, co wywołuje zaskoczenie, zdziwienie, albo nawet jeszcze bardziej powiedziałabym zauroczenie.
Jest to dojście do naszych emocji, poruszenie, ponieważ to jest taka delikatna sfera i jest to bardzo trudno osiągnąć w dzisiejszych czasach.
Lokalizacja, powiedzieliśmy, to jest jedno. Oprawa artystyczna, czyli coś dla duszy, czyli kolejna rzecz, która sprawi, że event jest niezapomniany. No, musimy też zadbać oczywiście o nasze, że tak powiem, podniebienie, więc bardzo ważne jest to, co serwujemy naszym klientom na talerzu.
Do tej pory Teatr Kamienica znałam jako teatr z audytoryjną publicznością, z krzesełkami teatralnymi. Dzisiaj weszłam do sali Teatru Kamienica, miałam przyjemność zasiąść na scenie i spojrzałam na widownię zupełnie z innej perspektywy, ale też dlatego, że widownia była zupełnie inna. Okrągłe stoły, elegancki entourage sprawiły, że ten teatr zmienił się nie do poznania.
Jak rozmawiam z gośćmi na dzisiejszym wieczorze, to właśnie mówią, nie znałem tego miejsca, wow, przyszedłem tutaj, jest super.
Staramy się, aby jednak to podejście do klienta było dla nas najważniejsze. Nie staramy się robić eventów szablonowych, czy to też ze względu na naszą kuchnię, z której naprawdę jesteśmy dumni, bo jest to coś, co nas naprawdę wyróżnia, czy nasze zaplecze całkowicie multimedialne, czy też techniczne sprawia, że nigdzie nie musimy nic szukać, nic pożyczać, więc wszystko jest w tym jednym miejscu. To jest to, co sądzę, że sprawia, że ten efekt wow w kamienicy naprawdę można osiągnąć.
Jest coś takiego, że chce się tu wracać. Trudno mi powiedzieć, co to jest, ale tak, tu jest fajnie, tu jest wow.